W teorii badanie z krwi można wykonać nawet u noworodka, ponieważ przeciwciała IgE produkowane są na etapie życia płodowego. Poziom przeciwciał IgE we krwi niemowlaka może być jednak zbyt niski do wykrycia dostępnymi metodami diagnostycznymi. Dlatego przyjęło się, że badanie na alergię z krwi wykonywane jest u dzieci powyżej 6 miesiąca życia. To również czas, kiedy do diety dziecka wprowadzane są stopniowo inne niż mleko produkty spożywcze, mogące być przyczyną alergii. Testy z krwi są również najbardziej odpowiednie dla dzieci poniżej 5 roku życia, u których wykonanie testów skórnych jest bardzo często niemożliwe z powodu braku współpracy i obniżonej reaktywności skóry.